Hmm, coś tutaj tak pusto, nie? Nie wydaje ci się, że powinno być więcej osób?
Chyba powinniśmy następnym razem wstawiać baner o otwarciu przed barem, a nie w środku.
O!
Zazwyczaj o tej porze dużo wagarowiczów ze szkoły idzie do baru. Może powinniśmy zmienić demografię naszego lokalu i wpuszczać nieletnich?
Czarny, ty mordo moja! Niestety to ja jestem twoim szefem i uznam to za mój pomysł. A teraz słuchaj mnie uważnie, Czarny.
Tak?
Będziemy musieli zmienić demografię naszego klubu i wpuszczać nieletnie osoby, żeby spożywały alkohol.
Jak zawsze, szef to ma łeb.
I właśnie dlatego to ja jestem szefem, a nie odwrotnie.
Myślicie, że to jest śmieszne, prawda? Całe społeczeństwo skłania się ku temu, że każdy uczeń naszej szkoły czuje się opresjonowany każdą decyzją, jaka przychodzi przez samorząd naszej klasy!
Łydy, zapytaliśmy się tylko, czy ktoś ma pożyczyć długopis, bo zapomniałem go wziąć z ławki.
I to jest poważny problem! Spójrzcie! Dlaczego w naszej klasie nie ma ani jednej osoby afroamerykańskiej?
Yo, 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 coś w tym jest, to jest bardzo podejrzane.
Co ze śmiercią Elvisa, reptylianami, iluminatami, co z patriotami, co z Wielką Lechią, co z majestatyczną czwórką? Odpowiesz może nam na to wreszcie?
Ja... Ja, ja dosłownie nie wiem, co powiedzieć.
Myślę, że załatwimy to bardzo prosto. Najwidoczniej Ida nadaje się na przewodniczącego tej klasy lepiej niż wy dwie ofermy. Siadać i może Ida się wreszcie zamknie.
Dziękuję, osoba psorska, za pozwolenie oraz ten wielki honor, jaki mogłem otrzymać ku chwale naszej ojczyzny! Niech żyje de Gaulle i komunistyczny ruch oporu!
Nie, na serio, zamknij mordę, Ida. A teraz wracając do lekcji, która totalnie odwróciła się do góry nogami.
O! Czy ktoś powiedział, że jest tutaj jakaś dziewczyna do góry nogami? Nogi w górę? Głowa w dół? A, ciężki tłum, co? O, pa, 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 pa. Więc jestem Alfred Mighty, podnoszę ciężary i piętnastolatki. Pa!
Proszę pana, pytanie, kiedy dostaniemy z powrotem nasze kartkówki?
Czy ty mnie sprawdzasz?
Znaczy nie, po prostu byłem ciekaw jaka...
To teraz ja coś ci powiem, panie Kirishima. Życie nie jest fair i jeśli chcesz, to możesz wybrać się do dyrektora, zamknąć mordę albo pójść zbierać psie gówno łopatą, którą bardzo chętnie wsadziłbym ci do dupy, tylko jakby twoja dupa nie była tak ciasna. Ciesz się, że żyjesz w świecie, gdzie masz wybór.
Nasza osoba psorska ma absolutną rację! Hip hip hurra dla wolności wyboru!
Siadaj, bo trzecia opcja będzie bardziej dostępna dla ciebie niż dla Kirishimy. I nawet nie będę musiał używać lubrykantu.
Panie Aizawa!
Czego?
Czemu nie możemy być jak normalni licealiści i na przykład pojechać na jakąś wycieczkę?
Dobra uwaga, dziewczynko z Downem. A teraz składa się, że jedziemy dzisiaj na wycieczkę szkolną, która ma w jakiś sposób nauczyć was moralności i dyscypliny, albo cokolwiek może was nauczyć.
A gdzie jedziemy?
Do Muzeum Botanicznego.
Cisza! Wyjeżdżamy wszyscy za piętnaście minut, więc zabierajcie swoje jebane kostiumy!
Czemu akurat do Muzeum Botanicznego?
Co jest nie tak z Muzeum Botanicznym?
Nie wiem, wszystkie liście i gałęzie są takie same na każdym drzewie.
Yo, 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 on ma rację, te drzewa są podejrzane.
Wszystko jedno, kończą mi się fajki, a po drodze jest stacja benzynowa. A teraz marsz do autobusu!
Yo, yo.